Miałem nieprzespaną noc, ale też dlatego, że Sara mnie zdenerwowała delikatnie. Kurczę, no dostaliśmy małego brzdąca, nie? Mamy się nim opiekować wspólnie. A ona zakłada stopery tak, jakby miała to w ogóle w d***, nie?
No i mówię, że okej. On do mnie mówi, że ja już wstawałem, chodziłem dziesięć minut z nim. Takim pretens, trochę takim pretensjonalnym głosem, w którym się wkurzyłam. Ale mówię, to okej, poszłam spać.
Co się do niej przytuliłem, to za chwilę się od... mnie jakoś odrzucała, coś tam odchodziła. Kurczę, no to chyba o to chodzi w tym wszystkim, żebyśmy zobaczyli, czy my w takich sytuacjach jesteśmy w stanie sobie poradzić ze sobą, tak?
Ja wiem, że to będzie super ojciec, ale fajnie by jeszcze pamiętał, że matka też jest, nie? No.
Ona urodziła twoje dziecko, co nie? To i tak jest tyle siły, tyle tego. To ja myślę, że ja mogę też w nocy wstać i po prostu się opanować, co nie?
No tak, ale Wiki to nawet się chyba nawet nie przebudziła w ogóle.
Jak ktoś płakał, to nie wstawałam z łóżka.
Ty w ogóle nawet nie ruszyłaś palcem u stopy. Sebastian w ogóle od razu na baczność.
Czas, no.
Ja mega się wczułam w taką rolę matki, jakby czuję się z tym komfortowo.
Czuję, że spałem, ale tak jak mówię, że jakby czuwałem non-stop.
Ty to siedziałeś i spałeś.
Jak, to, to na początku.
Sasza jakby uważam, że też bierze bardzo dużo na siebie, na swoje barki i uważam, <laughs> że on wszystko wie.
Wystartowałem z łóżka, żeby was nie pobudziło, nie? To dziecko i też waszych dzieci. Dzisiaj minut pochodziłem, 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 wróciłem, położyłem się, jak ręką odjął do samego rana.
Położyłem młodego między nami, położyłem się tak na boczku, ale wyobrażacie sobie, że całą noc tak czuwałem, że nawet się nie drgnąłem z tego miejsca.
Nie drgniesz się, bo wiesz, że ktoś jest?
Antykoncepcja dzisiaj pomiędzy idealna, nie?
No ja, ja w ogóle nie dotknąłem swojej dziewczyny dzisiaj za całą noc.
Ja też nie. Ja wam muszę powiedzieć, że ja tam przespałem noc z Roxaną. Pięknie, Laurka spała tak. Wydaje mi się, że jak ten, jak rodzice spokojni, to i dziecko spokojne.
No, myślę, że dalibyśmy radę.